Siemanko moi kochani, ja nazywam się Shadow i witam was w moim odcinku. Dzisiaj chciałbym was powiadomić, żebyście napisali w komentarzach, w jakie mam zagrać gry, znaczy jak pytanie do Q&A, bo mam zamiar zrobić w Q&A już nawet może za tydzień, ale też napiszcie w komentarzach nową nazwę na YouTube'a. Dla mnie oczywiście. I piszcie w komentarzach też, jaką grę chcielibyście zagrać, jak już nagram później Q&A. Więc zapraszam bardzo. Q&A już może nawet za tydzień. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie i na razie.